W dzisiejszym odcinku spędziłem sto dni na Brookhaven, ale z Pokemonami! Zaczynałem z niczym i musiałem zostać najlepszym trenerem Pokemon i zwalczyć zespół R i pokonać najpotężniejszego Pokemona w Brookhaven! Aż do najbardziej szalonych walk Pokemon, jakie widziałeś. Było naprawdę grubo, więc oglądaj odcinek do końca, zostaw super like, to spadnie ci tysiąc robux z nieba, napisz w komentarzu Pokemon, a przy serduszko odpiszę. A i wbijcie na Discorda i zapraszam do filmu.
Dzisiaj jest twój dzień, trenerze! Zostaniesz trenerem Pokémon!
O tak, tak.
Masz do wybrania trzy Pokémony! Squirtle, Charmander i Bulbasaur! Możesz wybrać tylko jednego!
Dobrze, dobrze, profesorze Oak!
Więc którego wybierasz?
Hmm, pod kolor mojego całego kanału wybieram Squirrel!
Mój!
Eee, czekaj, co? Eee, czekaj, co?
O, witaj, Maciek!
Eee, czekajcie, kim jest Maciek?
Jest kolejnym trenerem Pokémon, tak jak ty!
Eee, czekaj, co?
Będę najlepszym trenerem Pokémon w Brookhaven!
Oj, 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 nie ma szans, ja będę!
O tak, wyzywam cię do walki!
Hmm, okej. Charmander, wybieram cię!
Ciao, ciao!
O nie! To nie jest dobre!
Ha, jesteś gotowy, Maciek? Gotowy! Squirtle, bąbelki! E, czekaj, bąbelki, co to jest za ruch? Aaaa! O kurde, Charmander, wszystko w porządku? O kurde, to było naprawdę mocne! Ale dobra, Charmander, użyj płomienia! O kurde, to było super efektywne! Grrr, Squirtle, skończ go! Użyj drapania! O nie, Charmander! <laughs> O mój Boże, Charmander! Mój kochany Charmander!
Ciao, ciao!
Ha, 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 to było za łatwe!
Teraz przestańcie, chłopcy!
Charmander, wszystko w porządku?
Tak, jest okej.
Zabierz twojego Pokemona do leczarki Pokemon!
Okej, dobrze, profesorze Oak. Okej, dobra, włóżmy Charmandera do tej maszyny, okej. E, czekajcie, nie powinienem wchodzić do tej maszyny! O, a, czuję się, jakbym był troszeczkę zdrowszy. <laughs>
Okej, zacznijmy twoją przygodę Pokemon!
O, tak, tak, tak. Musimy zacząć nową przygodę i pokonać Maćka!
Eee, czekajcie, kto to jest?
O, hej, trafiłem we właściwe miejsce?
Wow, on wygląda jak prawdziwy trener Pokémon!
Bulba, bulba, bulba!
O, hejasz! Troszeczkę się spóźniłeś!
Czekaj, aż?
Na szczęście został jeszcze jeden Pokémon! Bulbazaur!
Bulba, bulba! O, super, kocham roślinność!
E, czekajcie, czyli to jest roślina? Ale słuchajcie, kim jest ten gościu? On wygląda jak prawdziwy trener Pokémon.
O, cześć Ash, jestem Maciek!
O nie, nie, nie Maciek, to będzie mój przyjaciel! Cześć Ash, mam na imię Goti! Au! O, moja głowa! Poślizgnąłem się o pazury Squirtla!
Okej, dobra, muszę iść na trening Pokémon! Przegrywy!
Czekaj, co? Przegrywy? Nie masz ze mną szans, Maciek! Dobra, idziemy na przygodę Pokémon!
Wygląda na to, że ta dwójka będzie bardzo konkurencyjna!
Tak, lepiej nie będę się w to wtrącał!
O kochani, minęło już pięć dni, a ja nawet nie znalazłem jednego Pokemona. Chyba jestem najgorszym trenerem Pokémon w historii. <gasps> Charmander, cicho! Wow, to wygląda na śpiącego Pokemona. Ale Charmander, czy jesteś gotowy? Czas, aby złapać naszego pierwszego Pokemona. Ej ty, szykuj się do walki, Pokemonie! <laughs> Charmander, użyj płomyka! O nie, wygląda na to, że uniknął ataku! O nie, co on robi? Kurde, on użył na Charmanderze pingwiniego wślizgu! Charmander, nic ci nie jest? Okej, dobrze, Charmander, użyj gryzienia! O mój Boże, to było super efektywne! Dobra, to jest czas, aby użyć Pokebola! Dobra, łap się! Pyk! Wow! Wygląda na to, że złapałem pierwszego Pokemona! Nazwę go Cebulka! Ja nie mogę w końcu. Eee, czekajcie, kim są ci ludzie? Eee, czemu podjechali do tej dziewczyny?
Mój Weedle!
Szybko uciekamy!
Eee, czekajcie, co się dzieje? Czy oni właśnie ukradli Pokemona? Halo, zatrzymajcie się, oddajcie to!
Mój Weedle!
Czekajcie, co jest? Czy ta dziewczyna płacze? Nie martw się! Zatrzymamy ich! Czekajcie, czy oni zabrali twojego Pokemona?
Tak!
Pokemony, chodźcie za mną! Dobra, kochani, właśnie oni tutaj jadą! Okej, łacia, koniec z wami! Okej, dobra, Charmander, użyj podpalenia! <laughs> I co teraz zrobicie, zespół R?
O tak?
Tak, tak!
Pikachu, wybieram cię!
E, czekaj, Pikachu, o, o!
Pika, pika!
Czekaj, co?
Pikachu, użyj elektrycznej kuli!
E, czekaj, co?
A, on dosłownie zdjął mnie i wszystkie moje Pokemony!
Niezła próba, dzieciaczku, ale z nami nie ma szans!
O mój Boże, czekajcie, kim oni są? Kim jest zespół R? Oni są tacy potężni! E, Pokemony, wszystko dobrze?
Jestem zmęczony!
Dobra, Pokemony, idziemy do centrum Pokemon, ale ja chcę złapać jeszcze więcej Pokemonów, ponieważ muszę pokonać Maćka. O kurde, czy wy to widzieliście? To jest jeden z najfajniejszych Pokemonów, jakie widziałem! Tak! Zobaczmy, co mówią o nim w Pokedexie!
Butterfree jest latająco robacim Pokemonem. Bardzo śmierdzi!
Hmm, czekajcie, czyli to jest Butterfree. A wiesz, co to znaczy? Czas złapać trzeciego Pokemona! Hmm, ale jak mam go złapać, jak ten Pokemon cały czas lata?
Ale ja mogę latać na nim!
Czekajcie, co? To dobry pomysł! Rzucę w niego Pokebolem, który sprowadzi go na ziemię! Ale dobra, Charmander, użyj osłabienia ognistego! Ja! O kurde, nie trafiłem! Dobra, Charmander, użyj ognistego ataku! Czekajcie, co ona właśnie zdmuchnęła mojego Charmandera! Okej, dobra, Charmander, wstawaj i użyj szybkiego ataku!
Bre, bre.
To był dosłownie krytyczny cios! <laughs> Okej, Butterfree, wchodź do Pokeballa! Pym! <laughs> To już dosłownie trzeci Pokemon!
Czar, czar.
Ha? Eee...
O, to było niesamowite! Nigdy nie złapałem swojego Pokemona!
Hej, czekaj, nigdy? Wyglądasz jak prawdziwy trener Pokemon!
Tak, myślę, że jestem w tym słaby.
Tak słaby jesteś? Zobaczmy! Wyzywam cię do walki Pokemon!
Czekaj, co?
Tak aż walka Pokemon!
A...
Wróć tutaj aż, aby użyję miotacza ognia! <laughs> Haha! Okej, podobno gdzieś w pobliżu jest tu dość rzadki Pokemon. O, o!
Snorlax!
Okej, czy jesteś gotowy, Charmander?
Tak!
Perfekcyjnie! O nie, on podbiega tutaj! Dobry unik, Charmander! Okej, Charmander, użyj miotacza ognia! A, udało mu się uniknąć! Okej, szybko, Charmander, użyj mistycznego ognia!
O, to było super efektywne i zakręciło mu się w głowie! Okej, czyli nadszedł czas, aby złapać go w Pokemona! Dobra i pyk! O, złapaliśmy już czwartego Pokemona! He, co tutaj robi Maciek? Wciąż nie ewoluowałeś swojego Charmandera? Czekaj, co masz na myśli, Maciek? Mój Pokemon jest naprawdę dobry! Przegryw! Nie obrażaj mnie! Blastoise, wybieram cię! Czekaj, co się stało z twoim Squirtlem? On wygląda teraz jak bestia. Czekaj, a jaki on jest brzydki! On ma brodę! Czy ty naprawdę myślisz, że boję się jakiegoś chłopa z brodą? Blastoise, użyj wodnej pompy! Eee, czekaj, co? Co ty zrobiłeś mojemu Charmanderowi? dwa zero dla mnie! O ty mały gnojku, masz wielkie szczęście! Eee, co jeszcze ktoś do mnie dzwoni? Eee, o profesor Oak, czekajcie!
Goti, musisz natychmiast dostać się do centrum Pokémon! Natychmiast!
Eee, czekaj, co?
Szybko, Goti!
<laughs> Czekajcie, co? Wygląda na to, że w centrum Pokémon są kłopoty. Chodźmy szybko, mam naprawdę złe przeczucia. <laughs> O, dobrze, profesorze Oak, jesteśmy! Eee, co się stało?
Nie mogę w to uwierzyć, ale ostatniej nocy ktoś włamał się na górę centrum Pokémon i ukradł bardzo rzadkiego Pokémona.
E, czekaj, ale jakiego Pokemona?
Jest potężniejszy od innych! Najpotężniejszy Pokémon na Brookhaven!
Mewtwo! Mewtwo! Myślałem, że on nie istnieje! To niemożliwe!
Jeżeli go nie znajdziemy, to będzie koniec Brookhaven!
O nie, musimy go powstrzymać z Maćkiem!
Nie, on jest zbyt niebezpieczny! Jeśli go zobaczysz lub usłyszysz, zadzwoń do mnie!
Eee, bez przesady, jestem wystarczająco potężny, żeby go sam pokonać. Mój Charizard, e, znaczy Charmander, bo jeszcze nie ewoluował, ale mój Pokémon jest znacznie lepszy od Maćka. Okej, słuchajcie, jesteśmy właśnie pod strażą pożarną i usłyszałem, że tam jest pierwszy lider Pokémon! Okej, witaj, strażaku!
Pozwól mi zgadnąć, chcesz ze mną zawalczyć o odznakę?
O tak, tak, proszę, a nie możesz mi jej dać tak po prostu bez walki?
Nie, musisz ze mną zawalczyć!
O, o. E, a dlaczego walczymy w takim miejscu? I dlaczego nas zamknąłeś? Charmander, dasz sobie z nim radę!
Jesteś gotowy?
Tak, tak. Zróbmy to!
Blaziken, wybieram cię!
Wow, on wygląda potężnie! Ale okej, Charmander, jesteś gotowy?
Czar, czar!
Okej, dobra, walka się zaczyna! O nie, Charmander, uniknij! O, nieźle! Ale Charmander, użyj miotacza ognia!
O, to było mocne, zabrał mu połowę H P! O, o, co on robi? Wygląda, jakby ładował jakiś atak!
Blaziken, użyj rozbłysku świetlnego!
E, czekaj, co? O nie, Charmander, wszystko okej? On ma bardzo mało H P. Okej, dobra, Charmander, wykończ go, użyj trzęsienia ziemi! O kurde, został mu skrawek H P!
Blaziken, użyj szybkiego ataku!
O nie, Charmander, żyjesz?
Wygrałem!
Nie!
Dam jeszcze radę!
Nie, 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 jeszcze nie wygrałeś! Charmander, wykończ go! O mój Boże, myślę, że go właśnie pokonaliśmy!
Blaziken, proszę wracaj!
Hahaha! Zrobiłeś to, Charmander! Pokonaliśmy ognistego lidera!
Aaaa.
A teraz daj mi odznakę!
Nie mam na to ochoty, ale to mój obowiązek! Gratulacje, młody człowieku!
O kurczę, wow, to wygląda naprawdę niesamowicie! Dobra, Charmander, szybko musimy się stąd wydostać!
Dziwnie się czuję!
Co się dzieje, Charmander? Czy chcesz iść do centrum Pokémon? Wszystko okej? Eee, co się stało Charmanderowi? Czemu on jest taki ogromny? Eee, czekajcie, ty ewoluowałeś? Czekajcie, zobaczę w Pokédexie!
Charizard to ognisty Pokémon ewoluował z Charmandera.
Charizard!
Wow, to jest naprawdę epickie! Eee, czy wydaje mi się, czy ktoś do mnie dzwoni znowu? Eee, profesor Oak, halo?
Goti, Goti, szybko potrzebuję twojej pomocy!
Co się dzieje, profesorze Oak?
Oni wrócili, by wykraść jeszcze więcej Pokemonów!
Czekajcie, co? To pewnie zespół R, już biegnę, kochani, to jest naprawdę złe! Profesorze Oak, jestem! Co się stało?
Oni zabrali wszystkie Pokemony z centrum!
E, czekaj, kto? Zespół R?
Zespół R!
O, o! Ale dlaczego oni to zrobili?
Musimy ich powstrzymać! To jest jedyna opcja! Czekaj, są tutaj! Chowaj się!
E, czekaj, co? O mój Boże! E, ale dlaczego mam się ukryć, a on się nie ukryć? E, nie powinienem mu jakoś pomóc?
Idziesz z nami! Wyjdźcie stąd albo pożałujecie!
Pika, pika!
Czekajcie, co jest ten Pikachu dosłownie sparaliżował profesora Oaka!
Mówiłem! <laughs>
Czekajcie, oni wzięli profesora Oaka na ręce!
Pa, pa!
Mój Boże, to było naprawdę złe, ale dlaczego oni go zabrali? To nie ma sensu! Eee, co to było?
Profesorze Oak, jestem! Czekaj, Maciek, właśnie profesor Oak zabrał zespół R. To jest naprawdę złe. I nie sądzę, że jesteśmy na tyle potężni, aby ich pokonać.
Mów sam za siebie, idioto!
Ale zaufaj mi, oni są zbyt potężni. Ale myślę, że ty i ja możemy razem dać radę, jeśli będziemy wspólnie trenować. Co ty myślisz? Dobrze?
A, dobrze!
Dobra, to chodźmy trenować, nie mamy za wiele czasu! E, dobrze, Maciek, czy jesteś pewien, że to jest to miejsce? Tak! Okej, czekajcie, chyba nadszedł czas na zniszczenie zespołu R, ale czekajcie, czy mi się wydaje, czy oni tam przytrzymują profesora Oaka? O nie, zespole R, wyzywam was do bitwy!
Ga, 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 ga!
Co cię tak śmieszy, zespole R? Boisz się nas? To był dobry żart! Charizard, wiesz co robić, użyj miotacza ognia! O mój Boże, mój Charizard właśnie znokautował zespół R! Ej, kochani, ale uważajcie, bo tutaj jest pi... O nie, Pikachu właśnie sparaliżował Maćka! Ale nie martw się, Charizard, bo wciąż jesteśmy w walce!
LOL!
He?
Nie macie szans!
Nie, nie, to nieprawda, mamy szansę!
Użyjemy naszej sekretnej broni!
Eee, co to za broń? Klucz francuski! Czekaj, to jest ta twoja tajna broń? E, naprawdę przerażające!
Żartowałem! Myślałeś o Mewtwo? Tak, Mewtwo!
E, profesor mówił, że on jest zbyt potężny dla nas. Oni na pewno żartują.
Zobacz za siebie!
E, czekajcie, ale tutaj nikogo nie ma. E, co to jest? O mój Boże, to jest Mewtwo!
Tak!
O nie, on do nas podchodzi, troszeczkę dziwnie się czuje.
Nienawidzę was, ludzie!
Eee, czekaj, co się stało? Czemu on, on powalił swoich właścicieli? Co on robi?
Pokemony nie powinny być kontrolowane przez ludzi!
Eee, ale czemu my ich nie kontrolujemy? To nasi przyjaciele, prawda, Charizard?
Prawda! Przyjaciele? Niemożliwe! Zniszczę was wszystkich!
Oni, dobra, czekajcie, mam pomysł. Pikachu, potrzebuję ciebie, żebyś mi pomógł.
Pika, pika!
Okej, posłuchajcie, musicie w tym samym czasie użyć miotacza ognia i elektrycznej kuli. Okej, dobra, jesteście gotowi? Trzy, dwa, jeden! Ognista elektryczna kula!
O mój Boże, jest, to zadziałało! Okej, szybko chodźmy zobaczyć, co u profesora. O mój Boże, profesorze!
Cieszę się, że cię widzę, ale zniszczyłeś mój wspaniały wynalazek!
E, czekaj, masz na myśli Mewtwo? Tak, tak, przepraszam bardzo, ale mam dobrą wiadomość, bo udało mi się powstrzymać zespół R! A ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu. Jeśli wam się spodobał, to proszę, zostawcie suba i łapeczkę i napiszcie, czy oglądaliście kiedyś Pokemony. I do zobaczenia w następnym filmie! Pa, pa! Łacia!